Wkład Carla Junga w psychologię obejmuje metody radzenia sobie z lękiem, polegające na nawiązaniu zdrowej relacji z nieświadomością. Według Junga większość naszych lęków to komunikaty płynące z naszej podświadomości. Jeśli je stłumimy, mogą stać się jeszcze większym źródłem stresu. W tym filmie porozmawiamy o tym, co według Carla Junga trzeba zrobić, aby na zawsze przestać się martwić. jeden. Uczyń swój niepokój namacalnym. Lęk jest jednym z największych obciążeń dla umysłu człowieka. Presja dnia codziennego, niepewność co do przyszłości i ślady przeszłości podsycają niepokój, który pozostaje uwięziony w naszym wewnętrznym świecie. Jednak z perspektywy Carla Junga lęk nie jest po prostu emocją, której należy unikać. Wręcz przeciwnie, można ją zrozumieć i właściwie ukierunkować. Pierwszym krokiem do osiągnięcia tego celu jest uczynienie lęku konkretnym. Według Junga nasza nieświadomość nie składa się wyłącznie z zapomnianych wspomnień i wypartych emocji. Jest to siła, która aktywnie próbuje się z nami komunikować, manifestując się poprzez symbole i obrazy. Lęk również jest częścią nieświadomości i próba jego wyeliminowania tylko go wzmocni. Zamiast zmagać się z lękiem, należy zrozumieć, co on próbuje nam powiedzieć. Tutaj właśnie wchodzi w grę głęboka wiedza, którą Carl Jung wniósł do psychologii. Traktuj swój lęk jako całość, a nie jako myśl. Nadaj mu kształt. Gdyby ta emocja była osobą, jakby wyglądała? Czy to będzie cień, czy nieustannie szepczący głos? Być może odczuwasz niepokój, jak małe dziecko zagubione w ciemnym lesie. Siła tej metody polega na tym, że abstrakcyjną emocję zamienia się w konkretną. Kiedy przekształcisz lęk w widoczny i namacalny byt, zyskasz nad nim większą kontrolę. Interpretowanie komunikatów płynących z podświadomości pozwala ci nią zarządzać, zamiast pozwolić, aby to ona rządziła tobą. Jak podkreślał Carl Jung, nawiązanie dialogu pomiędzy nieświadomością i świadomością jest najskuteczniejszym sposobem rozwiązywania wewnętrznych konfliktów. Stosując tę metodę, nie skupiaj się tylko na swoim lęku, porozmawiaj z nim. Zapytaj, dlaczego tu jesteś. Spróbuj dowiedzieć się, co chce powiedzieć. Na początku możesz otrzymać odpowiedzi, które będą się wydawać nielogiczne lub bezsensowne. Pamiętaj jednak, że podświadomość przemawia symbolami, a nie logiką. Jung twierdzi, że im więcej przestrzeni umysł ludzki otworzy na nieświadomość, tym bliższy będzie mu duchowej pełni. Zmierzenie się ze swoim lękiem, uznanie jego istnienia i próba zrozumienia jego przesłania z czasem pomogą zmienić twoje lęki i zmniejszyć twój psychiczny ciężar. Ważne jest, aby postrzegać ten proces jako podróż odkrywczą, a nie jako wrogość. Lęk nie jest wrogiem, który chce cię sabotować, ale szansą na przywrócenie wewnętrznej równowagi.
Kiedy nadasz mu znaczenie i nauczysz się z nim pracować, lęk nie będzie już siłą, która tobą kieruje, lecz energią, którą ty napędzasz. Jak powiedział Jung, kto nie stawia czoła nieświadomości, skazany jest na przeżywanie jej jako swojego przeznaczenia. dwa. Porozmawiaj z nim. Gdy już uda ci się dostrzec lęk jako konkretny problem, możesz przejść do jednego z najważniejszych kroków w konfrontacji z nim i jego zrozumieniu – rozmowy z nim. Na pierwszy rzut oka może się to wydawać dziwne. Jak nawiązać dialog z emocją, którą ukształtowałeś we własnym umyśle? Pamiętaj jednak, że twoja podświadomość przemawia za pomocą obrazów i symboli, a nie myśli i słów. Dlatego wyobrażenie sobie swojego lęku jako postaci, bytu, być może głosu i komunikowanie się z nim jest jednym z najskuteczniejszych sposobów dotarcia do najgłębszych zakamarków swojej nieświadomości. Według Carla Junga emocje, które tłumimy, nigdy nie znikają całkowicie. Wręcz przeciwnie, zostają wyparte do nieświadomości i powracają silniejsze. Im dłużej z nimi nie rozmawiasz, im bardziej ich ignorujesz, tym bardziej stają się czynnikiem stresującym w twoim umyśle. Aby zrozumieć nieświadomość, należy nawiązać z nią dialog. Dialog ten pozwala ci odkryć aspekty twojego wewnętrznego świata, które wyparłeś. Lęk nie jest wrogiem, jest posłańcem, który próbuje ci coś powiedzieć. Jeśli jednak nie posłuchasz, szept może zamienić się w krzyk. Teraz zamknij oczy i wyobraź sobie, że lęk jest obecnością stojącą przed tobą. Podejdź do niego. Jak to wygląda? Czy obiekt porusza się, czy stoi w miejscu? Jak on cię obserwuje? Może przybierać postać sylwetki człowieka, cienia, zwierzęcia lub abstrakcyjnej figury. Co on chce ci powiedzieć? Zacznij z nim rozmawiać. Zadaj mu pytania. Dlaczego tu jesteś? Przed czym mnie ostrzegasz? Co sprawiło, że cię zauważyłem? Na początku może panować cisza, ale bądź cierpliwy. Jak stwierdził Carl Jung, nieświadomość z czasem otwiera się i zaczyna reagować poprzez symbole. Dialog z nieświadomością nie tylko pomaga zrozumieć lęk, ale także zmniejsza jego władzę nad tobą. Ponieważ lęk często bierze się z nieznanego. Gdy zaczniesz rozumieć symbole pochodzące z twojej podświadomości, będziesz w stanie je kontrolować. Na przykład możesz zauważyć, że w twojej głowie wciąż pojawiają się te same obawy. Być może przyczyną dzisiejszego lęku jest lęk z dzieciństwa. Najważniejsze w tym momencie jest rozszyfrowanie prawdziwego przesłania.
kryjącego się za niepokojem. Być może twój umysł wskazuje sytuację, którą musisz zmienić. Być może ktoś zaprasza cię do zaakceptowania prawdy, którą odrzucałeś, nawet nie zdając sobie z tego sprawy. Według Carla Junga nawiązanie wewnętrznego dialogu jest jedną z najskuteczniejszych metod na osiągnięcie pokoju z samym sobą. Zamiast traktować swój lęk jak wroga, powinieneś spróbować go zrozumieć. Zamiast traktować to jako ciężar, powinieneś traktować to jako przewodnik, który próbuje cię czegoś nauczyć. Kiedy z nim rozmawiasz, zdajesz sobie sprawę, że twoje obawy to tylko cienie. Aby dotrzeć do nieświadomości, nie należy z nią walczyć, lecz nawiązać z nią kontakt. Pamiętaj, że twój niepokój nie musi być siłą, która tobą rządzi. Gdy tylko go posłuchasz i zrozumiesz, nie będzie miał już na ciebie żadnego wpływu. I wtedy będziesz naprawdę wolny. Trzecie, posłuchaj odpowiedzi. Gdy już uda ci się porozmawiać o swoim niepokoju, następnym krokiem będzie uważne wysłuchanie odpowiedzi, których ona udziela. Ale jest tu ważna kwestia. Lęk, podobnie jak inne aspekty naszej nieświadomości, nie przemawia bezpośrednio słowami. Jego język ujawnia się poprzez symbole, uczucia i obrazy. Aby wysłuchać odpowiedzi innych, zrozumieć je i zinterpretować, musisz być otwarty na tę wyjątkową formę komunikacji płynącą z twojej podświadomości. Jednym z największych osiągnięć Carla Junga w dziedzinie psychologii było wykazanie, że ludzki umysł ma o wiele głębszą strukturę niż tylko racjonalne myślenie. Umysł nie jest mechanizmem działającym wyłącznie na poziomie świadomym. Kształtują ją również silne symbole i archetypy pochodzące z nieświadomości. Próbując zrozumieć odpowiedzi, jakie daje lęk, musisz być gotowy na skonfrontowanie się z tymi symbolami. Być może obraz, który pojawia się w twojej głowie, scena z dzieciństwa, uczucie, którego nie potrafisz do końca zrozumieć lub powtarzająca się metafora zaczną do ciebie przemawiać. Nieświadomość ze swej natury nie jest bezpośrednim narratorem. Zazwyczaj mówi w sposób pośredni i tajemniczy. Słuchając odpowiedzi, nie oceniaj ich na podstawie ich powierzchownego znaczenia. Obraz, słowo, uczucie to wskazówki, które daje ci twoja podświadomość. Jak podkreślał Jung, racjonalny umysł może nie być w stanie natychmiast pojąć tych symboli, ale próba zrozumienia ich intuicyjnie, poprzez ich odczuwanie, wzmocni twoją więź z twoim światem wewnętrznym. Zastanawiając się nad reakcjami wywołanymi lękiem, możesz zadać sobie następujące pytania. Jakie uczucia wywołuje we mnie ten symbol? Jakim wydarzeniom w moim życiu odpowiada to uczucie? Gdzie już doświadczyłem podobnego uczucia? Głos niepokoju może czasami być echem traumy, którą głęboko zakopałeś w przeszłości, albo może być ostrzeżeniem, które próbuje wydobyć na powierzchnię prawdę, którą obecnie wewnętrznie odrzucasz.
Czasami odpowiedzi na te pytania pojawiają się we śnie, czasami podczas pisania pamiętnika, a czasami poprzez nagłe olśnienie. Nie możesz zmusić podświadomości do udzielenia odpowiedzi, ale jeśli dasz jej przestrzeń, zacznie mówić we własnym rytmie. Według Carla Junga człowiek może osiągnąć wewnętrzną integralność poprzez zdrowy dialog pomiędzy świadomością i podświadomością. Jeśli odrzucisz to, co mówi ci twój niepokój, jeśli odsuniesz to na bok, nie próbując tego zrozumieć, twoja podświadomość wywrze na ciebie jeszcze większą presję. Jednakże jeśli wsłuchasz się w jego głos i spróbujesz zinterpretować jego przesłania, osiągnięcie wewnętrznej równowagi stanie się o wiele łatwiejsze, ponieważ lęk nie jest twoim wrogiem. To część ciebie, która próbuje cię chronić i ostrzegać, czasami w niewłaściwy sposób. Kiedy naprawdę zaczniesz go słuchać i uświadomisz sobie, co próbuje ci powiedzieć, lęk przestanie być siłą, która tobą rządzi, lecz stanie się przewodnikiem, który zwiększy twoją świadomość. Dopiero wtedy otworzą się drzwi wewnętrznego spokoju. Cztery. Wyraź swoje uczucia. Uczyniłeś swoje obawy namacalnymi, rozmawiałeś z nim i słuchałeś jego odpowiedzi. Teraz nadszedł czas, aby świadomie wyrazić to, co czujesz i czego się uczysz. Ponieważ im więcej emocji krąży w naszych umysłach, tym stają się one cięższe, bardziej skomplikowane i tym trudniej je kontrolować. Ale gdy daję im wyraz w jakiś sposób, to znaczy gdy kieruję intensywną energię, która nagromadziła się w jego nieświadomości, do jakiegoś kanału, wpływ lęku na niego dramatycznie maleje. W tym miejscu ujawnia się głęboka więź Carla Junga ze sztuką, pisaniem i ekspresją twórczą. Nasza nieświadomość ujawnia się nie tylko za pomocą słów, ale także obrazów, symboli i wyrazów artystycznych. Dlatego jednym z najskuteczniejszych sposobów wyrażenia swojego wnętrza jest przełożenie lęku na konkretną formę. Możesz wyrazić swoje uczucia na piśmie. Prowadząc dziennik, możesz wyrazić swoje uczucia słowami i uwolnić umysł od myśli. Pisanie pomaga ludziom uporządkować chaos w podświadomości i spojrzeć na swoje myśli z zewnątrz. Pisząc, możesz uświadomić sobie, co tak naprawdę powoduje twój niepokój. Zdania, które na początku wydają się chaotyczne, z czasem zaczynają rozplątywać węzły w twoim świecie wewnętrznym, ale pisanie nie jest jedyną drogą. Jak podkreślał Carl Jung, sztuka jest jedną z najpotężniejszych form ekspresji nieświadomości. Rysowanie, malowanie, tworzenie rzeźb, wyrażanie emocji poprzez muzykę.
Wszystkie te metody są skutecznymi sposobami uwalniania energii ukrytej w nieświadomości. Ważne jest tutaj nie to, czy to, co robisz, jest dobre w sensie artystycznym, ale to, aby w pełni wyrazić swoje wewnętrzne uczucia. Jeśli przelejesz obrazy, które pojawiają się w twojej głowie, na papier, możesz wyraźniej dostrzec symbole, które przedstawia ci twoja podświadomość. Carl Jung twierdzi, że skierowanie nieświadomej energii na świadomy proces twórczy jest kluczowym krokiem w osiągnięciu psychologicznej całości. Metoda ta nie tylko łagodzi skutki lęku, ale także pozwala głębiej zrozumieć jego przesłanie. Wyrażanie swoich uczuć oznacza ich rozpoznanie i zaakceptowanie, ponieważ pewnego dnia człowiek będzie musiał zmierzyć się ze wszystkim, co wyparł. Jeśli nie wyrażasz swoich emocji, będą się one kumulować w twoim wnętrzu i ujawniać na różne sposoby. Poprzez stres fizyczny, lęk, a nawet sny, twoja podświadomość nieustannie próbuje ci coś powiedzieć. Ale gdy wyrażasz je świadomie, zmniejszasz presję lęku i stajesz się nad nim panowalny. Wyrażanie swoich uczuć to sposób na powiedzenie swojej podświadomości: słyszę cię. Jak stwierdził Carl Jung, człowiek może stać się duchowo wolny tylko wtedy, gdy zaakceptuje siebie jako całość. Zamiast traktować swój lęk jako problem, powinieneś skupić się na odkrywaniu jego ukrytych przesłań. Kiedy wyrażasz swój wewnętrzny świat w kreatywny sposób, lęk przestaje być siłą, która tobą rządzi, a staje się energią, którą kierujesz. A wtedy będziesz o krok bliżej wolności umysłu. Pięcie, podejmij świadome wnioski. Dałeś wyraz swoim obawom, porozmawiałeś z nią, wysłuchałeś jej odpowiedzi i wyraziłeś swoje uczucia. Teraz w jego umyśle zaczęła zachodzić zmiana. Ale żeby ten proces dobiegł końca, potrzebny jest jeszcze jeden ostatni krok – dojście do świadomego wniosku. Ponieważ kiedy wykonujesz całą tę wewnętrzną pracę i nie przekształcasz jej w prawdziwą świadomość, ten sam cykl powtarza się w nieświadomości. Dlatego w tym momencie musisz świadomie ocenić uzyskane informacje i zintegrować je ze swoim życiem. Według Carla Junga wewnętrzna przemiana nie następuje poprzez samozanurzenie się w nieświadomości. Prawdziwa zmiana jest możliwa poprzez interpretację sygnałów płynących z nieświadomości na poziomie świadomym i stosowanie ich w życiu codziennym. Co więc próbował ci powiedzieć twój niepokój? Jakie przesłania przekazał ci twój dialog z nim? Jaka świadomość pojawiła się, gdy wyrażałeś swoje uczucia? Należy je przejrzeć i świadomie zinterpretować. Nieświadomość przemówiła do ciebie za pomocą symboli, a ty próbowałeś rozszyfrować jej język. Co więc teraz zrobisz? Najpierw musisz zrozumieć prawdziwą przyczynę swojego niepokoju.
Często nasze lęki mają o wiele głębsze podłoże, niż mogłoby się wydawać na pierwszy rzut oka. Być może to, co cię niepokoi, to nie tylko jakieś wydarzenie, ale echo lęków z dzieciństwa lub wcześniejszej traumy. Jeśli zdołasz dotrzeć do sedna swojego lęku, będziesz mógł wyraźnie zobaczyć, jaki przekaz ci on przekazuje. Można to porównać do kompasu. Twój niepokój może nie być wrogiem, który prowadzi cię na manowce, ale raczej przewodnikiem, który nieświadomie prowadzi cię do ważnej prawdy. Jednak to od ciebie zależy, czy zrozumiesz ścieżkę wskazaną w tym przewodniku i podejmiesz świadomą decyzję. Na tym etapie musisz rozpocząć proces wewnętrznej akceptacji. Konfrontacja z tym, co oznacza lęk, może nie być łatwa. Jednakże według Carla Junga, aby człowiek mógł stać się całością, musi zmierzyć się ze swoim cieniem, czyli aspektami siebie, które wyparł i nie chce widzieć. Być może zauważyłeś w sobie stronę, którą trudno ci zaakceptować. Być może znalazłeś się w sytuacji życiowej, która powoduje u ciebie ciągły stres i nie możesz jej zmienić. Tutaj musisz podjąć świadomą decyzję. Co zrobisz z tą świadomością? Jak zintegrujesz to ze swoim życiem? Wyobraź sobie, że patrzysz w lustro i dostrzegasz najgłębsze aspekty swojej osobowości. Czy chcesz odrzucić to, co widzisz, czy raczej się z tym pogodzić? Gdy zaakceptujesz wiadomość, którą przekazuje ci lęk, możesz ją zmienić. Teraz, zamiast pozwolić, by to tobą rządziło, możesz iść naprzód, rozumiejąc i akceptując sytuację. Świadome wyciąganie wniosków nie polega jedynie na dostrzeżeniu niepokoju takim, jakim jest. Chodzi również o podjęcie decyzji, co z tym zrobić. W tym momencie, aby zakończyć swój wewnętrzny proces, zapytaj siebie, jak ta świadomość mnie zmieniła? Jak teraz patrzę na siebie i swoje życie? Kiedy zaakceptujesz swój lęk jako nauczyciela, a nie jako problem, zaczniesz się prawdziwie zmieniać. Jak stwierdził Carl Jung, człowiek może być naprawdę wolny tylko wtedy, gdy potrafi rozświetlić swoją własną ciemność. Teraz doszedłeś do punktu, w którym lęk nie kontroluje już ciebie, ale ty kontrolujesz swój lęk. I to jest początek prawdziwej drogi do wewnętrznego spokoju. Szóste. Rozwiązywanie problemów za pomocą analizy snów. Jeśli chcesz dotrzeć do źródła swojego lęku i naprawdę zrozumieć przesłanie, jakie próbuje on do ciebie przekazać, musisz zwrócić się ku swoim snom, które są jedną z najpotężniejszych i najbardziej bezpośrednich form ekspresji twojej podświadomości. Ponieważ sny przemawiają poprzez symbole ukryte głęboko w naszym umyśle i odsłaniają rzeczywistość, której świadomy umysł nie jest w stanie dostrzec.
Według Junga umysł człowieka kształtowany jest nie tylko przez świadome myśli, ale także przez obrazy, archetypy i symbole gromadzone w nieświadomości. Sny pozwalają na wypłynięcie tych głębszych prawd i pomagają nam zrozumieć ukrytą dynamikę stojącą za naszymi lękami. Wiele naszych lęków wynika z obaw, konfliktów i nierozwiązanych problemów, które stłumiliśmy w nieświadomości. Wiele emocji, które nieświadomie ignorujemy na co dzień, unikamy myślenia o nich lub nie potrafimy ich zrozumieć na poziomie świadomym, ujawnia się w świecie snów. Dlatego analiza snów jest jedną z najskuteczniejszych metod rozwiązywania naszych problemów. Sny nie mówią bezpośrednio, przekazują nam wiadomości za pomocą metafor i symboli. Carl Jung twierdzi, że sny są podsycane nie tylko przez nasze indywidualne doświadczenia, ale także przez zbiorową nieświadomość. Tak więc obrazy, które widzisz w swoich snach, nie są po prostu przypadkowymi scenami z twojej przeszłości, ale mogą również zawierać uniwersalne symbole, które tkwią w zbiorowej nieświadomości ludzkości. Na przykład zbiornik wodny, który widzisz we śnie, może symbolizować nurkowanie w głębinach podświadomości, podczas gdy most może reprezentować ważną zmianę w twoim życiu lub potrzebę zjednoczenia dwóch przeciwstawnych kierunków. Jednak odkrywając znaczenie symboli sennych, należy interpretować je w odniesieniu do własnego świata wewnętrznego, a nie w kontekście ogólnych wzorców. Powracające motywy w snach, których nie możesz uchwycić świadomie, mogą być wskazówką, nad jakimi lękami musisz popracować. Jeżeli w twoich snach wielokrotnie pojawia się konkretna sytuacja, osoba lub miejsce, jest to znak, że twoja podświadomość próbuje się z tobą porozumieć. Gdy zwrócisz uwagę na swoje sny, możesz dotrzeć do źródła swojego niepokoju i odkryć jego prawdziwe przesłanie. Jeśli często czujesz się zagubiony, być może twój świadomy umysł stracił orientację i poszukuje wewnętrznego przewodnictwa. Emocje w twoich snach mogą pomóc ci zrozumieć, jak głębokie są twoje nieświadome lęki. Analiza snów nie ogranicza się wyłącznie do wyjaśniania ich znaczenia. Jednocześnie musisz ustalić, w jaki sposób możesz zintegrować informacje dostarczane przez twoją podświadomość ze swoim codziennym życiem. Sny cię prowadzą, ale to twój świadomy umysł jest odpowiedzialny za ich interpretację i podjęcie działań. Kiedy już rozszyfrujesz przesłanie zawarte w śnie, powinieneś zastanowić się, jak wykorzystasz zawarte w nim informacje. Jeśli w swoich snach ciągle napotykasz przeszkody, być może w twoim życiu istnieje wewnętrzna blokada, którą musisz pokonać. Jeśli w snach często powracają do starych wspomnień, być może nadszedł czas, aby zmierzyć się z przeszłością i ją zaakceptować. Według Carla Junga analiza snów stanowi ważną część procesu samorealizacji.
Sny są odbiciem naszych lęków i konfliktów w naszej podświadomości. Jednak to od ciebie zależy, czy spojrzysz w to lustro, zrozumiesz, co widzisz i wykorzystasz tę wiedzę do dokonania świadomej transformacji. Analizując swoje sny, możesz odkryć źródło swoich wewnętrznych lęków, zmierzyć się z nimi, a ostatecznie nadać im sens i opanować je, zamiast pozwolić, by przejęły nad tobą kontrolę. W tym momencie nauczysz się żeglować po ciemnych wodach nieświadomości i osiągniesz poziom świadomości, który pozwoli ci zmienić swoje zmartwienia, zamiast pozwolić, aby one tobą kierowały. Therapy. Rozpoznawanie persony i cienia. Duża część naszego niepokoju i wewnętrznych konfliktów wynika z napięcia między tym, kim naprawdę jesteśmy, a tym, kim myślimy, że powinniśmy być. Człowiek odgrywa określoną rolę w społeczeństwie, dostosowuje się do pewnych oczekiwań i podkreśla pewne aspekty swojej osoby, jednocześnie tłumiąc inne, aby zdobyć akceptację otoczenia. W tym momencie pojawia się jedno z najważniejszych pojęć Carla Junga – persona. Persona to maska, którą prezentujemy w społeczeństwie. Maska ta może przybierać różne formy w życiu zawodowym, relacjach rodzinnych i środowisku społecznym, dając nam tożsamość. Jednakże osobowość nie zawsze odzwierciedla nasze prawdziwe ja, wręcz przeciwnie. Czasami może sprawić, że oddalimy się od swojego prawdziwego ja. Persona jest konieczna do przetrwania i akceptacji w społeczeństwie, ponieważ natura ludzka wymaga, abyśmy żyli we wspólnocie. Problem pojawia się jednak, gdy utożsamiamy się z daną personą. Jeśli przyjmiemy tę maskę całkowicie i uznamy, że jest ona naszym prawdziwym ja, zaczniemy doświadczać wewnętrznych konfliktów. Na przykład możemy tłumić swoje prawdziwe emocje, aby pokazać światu zewnętrznemu, że jesteśmy silni, skuteczni i mamy kontrolę. Albo możemy ignorować własne pragnienia, lęki i instynkty, aby sprostać oczekiwaniom otaczających nas osób. Sytuacja ta tworzy cień, który z czasem kumuluje się w nieświadomości i objawia się w tysiąc dziewięćset postaci lęku, stresu, a nawet depresji. Tutaj właśnie wchodzi w grę koncepcja cienia Carla Junga. Cień składa się z aspektów nas samych, które są ukryte w naszej nieświadomości, wyparte i których nie chcemy zaakceptować. Odrzucamy te części siebie, które uważamy za złe lub słabe, aby przyjąć dobre i akceptowalne zachowania nauczane przez społeczeństwo i rodzinę. Nasze stłumione aspekty mogą ujawnić się w postaci nagłych wybuchów gniewu, niewyjaśnionego niepokoju, a nawet zachowań autodestrukcyjnych. Czy zatem możemy pokonać lęk, nie znając swojego cienia? Odpowiedź brzmi nie. Według Carla Junga człowiek może osiągnąć prawdziwą integrację tylko wtedy, gdy rozpoznaje swój cień i stawia mu czoła. Zamiast tłumić lub uciekać przed cieniem, musimy go zrozumieć i pogodzić się z nim. Ponieważ cień zawiera nie tylko nasze ciemne aspekty, ale także nasz potencjał, który możemy rozwijać, lecz nie jesteśmy tego świadomi. Zamiast więc postrzegać cień jako wroga, Jung zaleca nawiązanie z nim świadomej relacji. Aby poznać swój cień, możesz zaobserwować sytuacje i emocje, które sprawiają, że czujesz się najbardziej niekomfortowo. Poznanie swojego cienia oznacza zrozumienie siebie na głębszym poziomie. Jeśli żyjesz tylko i wyłącznie swoją osobowością, będziesz żył powierzchownie i stracisz wewnętrzny spokój. Ale jeśli rozpoznasz swój cień i zaakceptujesz go, staniesz się zintegrowaną osobą. Jeśli chcesz zrozumieć źródło swoich lęków i uwolnić się od nich, musisz zagłębić się nie tylko w swoje świadome myśli, ale również w głębiny swojej podświadomości. Kiedy osiągniesz równowagę pomiędzy swoją osobowością i cieniem, zaczniesz żyć zgodnie ze swoją istotą, a nie zgodnie z oczekiwaniami innych. Na tym etapie lęk nie jest już siłą, która cię kontroluje, lecz staje się przewodnikiem po twojej wewnętrznej transformacji. Prawdziwa wolność zaczyna się od zaakceptowania wszystkich aspektów siebie. W tym filmie rozmawiamy o tym, co według Carla Junga trzeba zrobić, aby na zawsze przestać się martwić. Nie zapomnij zasubskrybować naszego kanału, aby zobaczyć więcej treści. Dzięki.